Nie no, wygrywamy to.
W tym odnajduję się najlepiej.
Od ilu uciekniętych liczysz wygrywamy?
O, właśnie, to jest bardzo dobre pytanie. To jest bardzo dobre pytanie.
Jak ja ucieknę?
A, okej.
Choreła. Platyny mam wbijać.
Czyli oprócz tego, że jesteś hipokrytą, to jeszcze samolubny. Samolubny hipokryta. Okej.
Dokładnie.
Kombo.
Nie no.
W sam raz na Twitcha.
Ja nie mam problemu, żeby się za kogoś wypierdolić.
No.
<coughs>
Chyba, że robię
Ja
No,
zadanie,
też absolutnie, absolutnie nie mam
wkurza.
że muszę uciec. To wtedy poświęcam wszystkich jak leci.
takiego problemu.
Ale teraz nie robię.
A to ja tak jak robię tego, jakieś też wyzwanko te steamowskie, to też wszystkich zostawiam, mam to gdzieś.
Możesz tam
No,
Później
Peyton puścić
osiągnięcia na
wyzywają.
jakiegoś rafla.
Steamu to najważniejsze, no.
No najważniejsze.
Ja się wkurzam z takim moim jednym znajomym, bo cały czas maksujemy Human Fall Flat i się wkurzamy na tą grę, bo twórcy co chwilę <laughs> dodają nowe osiągnięcia i co wymaksujemy, to za chwilę będą nowe znowu. Tego nie da się w pełni.
Dobra.
A co to za mapa?
A, to też na niej nie grać.
Nie.
Okej. Jakby co w szaku nie ma ani totemu,
No, już mnie goni. Już mnie goni.
A kto cię goni?
ani... A kto cię goni?
<laughs> Morderca.
<laughs> O nie.
Stary pijany.
Tylko nie stary pijany.
Ja, co to jest w ogóle? Nie znam go. No i leżę już. No mówiłam. No.
<laughs> Ale co widzisz? Co...
Czemu tak biega?
No ten jest, Blight.
Nie znam go, nie wiem, co ci
A,
On
powiem.
ten co się odbija.
ogólnie, żeby ci jebnąć z tego rozbiegu, to musi się najpierw od czegoś odbić, nie? I jak biegnie, to ciężko dosyć mu się skręca, więc gdzieś na boki warto spierdalać.
Mhm.
Dobra, tam, zaraz cię zdejmiemy.
Mów za siebie, ja robię temat.
<laughs>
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 Siema ten. Atmatrona. Atmatrona jest wkurwiona?
No, prawie.
Czy zadowolona?
Prawie się wyszamotałam.
Jak tam dzisiaj?
Powiedz, w którą stronę pobiegł.
Pobiegł gdzieś za maina.
Maina.
W prawo. W prawo ode mnie.
I gra chyba plecak builda.
Okej, blisko siebie robimy to.
A kurwa, ja perka nie zmieniłem.
Cały czas słyszę jego bicie serca. A no i jest tutaj, no. O nie.
Ktoś widział gdzieś totem jakiś?
Gdzie jesteś, Phoebe?
Na razie nic nie widziałam. Widziałam hak. To jest jedyne, co widziałam.
Widzę twoje ślady krwi, biegnę za tobą. Stój, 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 stój.
Stoję.
Dobra, ja za chwilę kończę drugiego gema.
Tu jest generator, możemy się za niego wziąć.
Co kurwa?
Tylko niestety obydwa na razie zrobiliśmy po tej samej stronie, to jest trochę niefajne.
A my jesteśmy po drugiej stronie.
Okej.
Przepraszam, jak zjebie taska. Bardzo przepraszam.
A,
Postaraj się nie.
on biegnie do głównego.
No, jesteśmy obok głównego. Ale nie słyszę bicia serca, więc...
To poczekaj chwilę. O, jest. Dobra, buna stawiam. Przy szaku będzie.
Co? Taki jesteś, no nieźle.
No właśnie.
Dobra, biegnę w drugą stronę do was.
No nieźle. Czekaj, czekaj.
No kurwa, nie robię tego.
<laughs>
Ja się za bardzo stresuję po prostu przy tym.
Dobra, na następną grę wezmę perka takiego, że jak będziemy razem robić gena i nie trafisz, to się <laughs> nic nie stanie.
<laughs> Dobra.
Ja mam tego perka w tym momencie. Chodzi ci o technika?
O, trafiłam w białe pole! Ło!
Nie wiem, o tego, co ma ten...
<laughs>
Johna chyba.
Trafiłam w białe pole!
A, okej.
Jestem z siebie dumna.
Dobra, widzisz, udało się. A widział ktoś gdzieś...
Bo technika to miała pręguszka.
Widział ktoś gdzieś starego?
Killer wraca do maina.
Nie.
Bo się w końcu
No
O, słychać go
znudziłem.
właśnie go widzę.
gdzieś tu.
Co on tam ma, że on tak tyle tam siedzi?
Dobra, poszedł w drugą stronę od nas. O nie, mam laga, laga mam, ajajaj. Co to było? To jest jakieś oko Saurona.
W sensie, że teraz?
Jest u mnie.
Teraz się napierdoliłeś?
Trochę za późno.
Jak to jest rano dopiero, byczku.
Wbiegam do maina, ale zaraz... A nie, okej. Dobra, nieważne.
Słyszę bicie serca, nie podoba mi się to.
No nie no.
Spoko, podnosi mnie.
Wstałem rano o 14:30.
Niesie do robiącego gema.
No, do nas.
Nie, nie, uciekajcie, bo ja trochę zrypałem to wiglowanie.
<laughs> Kurwa. <laughs> Ale chyba się wyszarpiesz, co?
Nie, ma chyba żelazny uścisk.
O nie, no dobra, trudno.
Wiesz, że plecak buildera.
Mówiłem ci, że...
Dobra, uciekaj, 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 uciekaj.
No.
No,
Wraca do was.
Zdążę!
no. <laughs> Nie w tą stronę.
Kurwa!
No ale punkciki ci wpadły za podnoszenie.
No to co prawda, to prawda.
Dobra, luźno, dopiero tylko jeden gen został.
Zamiast tak biegać sobie frywolnie, moglibyście mnie ściągnąć w międzyczasie, tak tylko przypomnę. Nie chowaj się do szafki!
Daj spokój.
<laughs>
A wy ten.
Nie wiem, co on zrobił. Uwaga, leci za tobą.
Wymiglował.
No. Fruję.
No kurde, przed tym da się w ogóle uciec?
No, na boki gdzieś uciekaj.
Jak on tak szarżuje?
Gdzieś za jakieś przeszkody czy coś. On klaunuje? A nie wiem.
Lecimy do Buna?
Ale go... Wow, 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 wow!
Wow, wow, wow.
Widzieliście to? No i leżę. Ale co zrobiłam, to zrobiłam.
No i git.
No nieźle.
Przez pół meczu nas nie widział, to zaraz nas porobi.
Dobra, damy radę. Zresztą, nawet jak nie damy rady, to tylko rozgrzewkowy.
Tak. Dobra.
O, w tak ostatnim momencie klikam te... <laughs>
<laughs> Ja już... Aha, dobra, ściągacie ją.
Dobra, dawaj cię wyleczę.
Tak.
Stój, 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 stój.
Dobra, to ja porobię gema tu. Aha, tu na środku został skończony.
Koło szaka był zaczęty i my tu mamy też zaczęty obok.
Dobra, to róbmy na dwa najwyżej.
Dobra, jak on do nas przybiegnie, to ty już uciekaj, bo ty masz dwa wiszenia. Ja go wezmę na siebie najwyżej.
Mhm. No, tylko on pewnie pamięta, że mam dwa. <laughs>
A ty masz może adrenalinę?
To.
Ja?
Mhm.
Chyba nie.
Okej.
Mam empatię, samo ten... Jeszcze mam to z kwiatkami chyba, że w roślinności się szybciej leczę. I to, że jak patrzę w kierunku mordercy, to wiem, że idzie. Mam taki sygnał dźwiękowy.
Aha, kotka.
Dobra.
Czyli w zasadzie nic przydatnego.
O, tu mamy bramę w sumie. No, właściwie to tak.
Ej, samo leczenie jest przydatne.
Dobra, schowaj się gdzieś za murek.
Czekaj, chodź, wyleczę cię. Aha. Czekaj, ja go wezmę.
<laughs> Nowy perk, no. Dajcie spokój. Nie znacie się na tej grze.
Dobra.
Dobra, mam bramę na 9-9. Jak tam u was?
Wiesz co, ja bardziej coveruję. W razie czego. Czemu ty nie uciekasz?
No po co?
Everis. Jeszcze dostaniesz lucky shota i się skończy.
You spin me right now, right now. <laughs>
No chodź tu, killer, chodź no.
Dobra, to idę drugą bramę otworzyć.
Dobra.
Gdzie wy jesteście mniej więcej?
Wiesz co, przy głównym ja się ganiam, co się ganiam, obserwuję bardziej. Ja mam, wiesz, miejsca. Dobra.
No. Słyszę go.
Poszedł za mną.
Siema Leto, cześć.
<coughs> Za długo obserwowałem. Ciekawe, że nie idzie.
Dobra, obie bramy na 9-9 mamy, więc teraz tylko akcję ratunkową zrobić i możemy uciekać.
Kurde! No fuck! Zostaw mnie! Idź wieszać czy coś, kurde.
<laughs> Idź wieszać.
<laughs> Gdzie ty jesteś?
W ogóle przeszedł przez paletę.
No zostaw mnie, no!
Dobra.
No.
O, glif.
No teraz trzeba ją skowerować, bo ma dwa wiszenia już. Gdzie wy z nim jesteście?
Ja ciul wie.
No nie wiem, ja sobie glifa podniosłem.
Ja spierdolę.
Aj, na palecie będę.
O, daleko.
Co to za totem?
Niebieski?
No.
Leczniczy, leczysz się przy nim.
O, super.
Dobra, ty tam, gdzie ty spacerujesz po całej mapie? Do bramy idź.
No zwiedzam, no. Nie mogę? <laughs>
Podnosi.
Dobra, do...
Bo na palecie akurat było. O właśnie. Dobra, dobra, chodź.
Dobra, biegnę.
No jebanych! O. Ups, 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 zostaw mnie.
Wiesz co, bo ja na niego paluszkiem kilka razy wskazałem, to może się na mnie trochę zeźlić.
Ojajaj. Nie lubi być wytykany palcami.
Dobra, ja idę do Buna się wyleczyć.
Jestem już naciśnięcie.
Dobra, wyliczyłam się. Aj.
Dobra, ja się wyleczę i zaraz tam przyjdę do was.
Dobra, podnosi.
Co wy gadacie w ogóle?
Chodź.
Znów wybrał się ze mną w podróż po mapie.
Chyba słyszę, biegnie tu. Aż tu powiesił?
Dobra, on poszedł do bramy tej, gdzie nikogo z nas nie ma.
Dobra, ściągam.
Dobra, no to lecimy.
Gdzie ty biegniesz?
Dobra, biegnę za tobą, tak?
Co to jest?
Tylko...
Ten pasek i ten...
O kurwa, uwaga.
A.
Kurwa.
Wyczołgasz się?
<laughs> Nie, raczej.
Cholera!
To było...
Tracimy ludzi.
Nie, spokojnie, jestem wiesz w bramie.
Dobra, ja mam dopiero pierwsze, więc luźno.
No.
Byleby nie miał tego Bloodwardena, bo będzie pizda.
Nie wiem, czy tam...
Nie ma Blood Wardena.
Dobra, to uważaj, bo idzie do ciebie.
To przechodzę. Aj.
No, pobiegł tam.
Nie byłem na granicy, ojoj.
No nie.
Wydawało mi się, że to już jest granica.
Dobra, ja uciekłem, żeby mnie nie jebnął, bo by ci zatrzymał pasek, nie?
Nie, on...
No ja nie wiem, to on strasznie dziwnie gra, gościu.
No dziwnie. Teraz stoi nagle ze mną. Dobra, wypierdziolka.
Tu, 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 tu.
To było dziwne takie.
No.
Ale dobra, będzie tytuł na odcinek. <laughs>
Przeżyłam!
No widzisz.
Niedowierzanie, szok i niedowierzanie.
To ten piramidogłowy z wielkim mieczem jakby.
Panogłowy tak zwany.
Co? <laughs>
Krzysiu! Dziena za Subiksa, siemanko, cześć!
Tak.
I w ogóle czemu mi ten ale się dwa razy pokazał, to ja nie wiem. Cześć, cześć. No nieźle.
Właśnie jedyny plus to taki, że mam jakby podpowiedzi, nie?
Gdzie jest Jesio?
<laughs> Jaki killer.
O kurwa, na głośno do szafki wskoczyłem.
Dobra.
Potężny subik od Krzysia. Czekaj, bo tu trzeba szybko coś ogarnąć jeszcze.
Idę wam zepsuć.
Jak miło. Czekaliśmy na ciebie.
Ja wiem.
O, teraz lepiej.
Dobra, cicho, pierwszego trafiłam, ale biegnie tu.
Gdzie jest Jesiotr? Nie wiem, Jesiotr był pod waszą opieką.
Tak, widzę. Dobra, uciekaj,
A jest tu.
Z tego co pamiętam.
uciekaj, uciekaj.
A. No nie. Czemu nie mogę jak w Fall Guysach, nie wiem, rzucić do przodu czy coś?
Czyżby Jesiotr zaginął? Dobra, spierdalamy stąd.
To by było fajne.
Okej, ty biegniesz tu, więc ja gdzieś pobiegnę z nim, nie wiem, może do środka? Nie, za tobą pobiegł.
No właśnie widzę.
No.
Ale go wykiwałam, a?
Krzysiu.
Ale teraz będę miała, chciałeś wykiwać Freda, to Fred wykiwał ciebie.
Kurwa, nie wiem nawet jak to jest dźwięk delfina.
Okej.
No i znowu sobie tego perka jednego nie zmieniłem.
O cicho, zgubiłam go tam.
No chuj mi w dupę, nie?
O, cofnął się tam. Więc chyba mi się udało.
<laughs> Nie mam pojęcia jak brzmi dźwięk delfina.
Tak, wraca się.
Ała, weszłam w coś. Co to jest?
No to jest właśnie to, co miałeś unikać.
Aha, nie no, spoko. Udało mi się. Jak nic.
To jakie twoje teksty?
Gdzie ty jesteś?
Na schodach do góry. W tym głównym budynku.
Dobra, pójdę cię podleczyć.
W sensie na balkonie na zewnątrz
A.
No wiem,
<laughs>
pobiegłam tam.
widzę cię. Znaczy, domyślam się, gdzie jest.
Okej.
Nie wiedziałem, że to ty wymyśliłeś ten tekst.
Okej.
No nieźle. Raz się przegrywa, a raz się przepierdala. Tak się mówi.
Ua, czemu tak krzyczysz?
Co to jest? Bo jakiś efekt na mnie nałożył, nie do końca wiem, co to za efekt.
A czemu ze mnie tryska? Ja cały czas to teraz będę mieć na sobie?
I pyk, jeden genik.
Nie.
Bo cały czas widzę na ekranie te właśnie wiązy i jak chodzę, to się spod ziemi wysuwa.
Mogę rafla? A może cię dać. Może cię dać rafla. Ten zapaśnik dobry jest, no.
O, biegnie tu ktoś.
I fajny jest też Wright, ten budowlaniec.
Powinnaś mieć informację, ile ci czasu jeszcze zostało.
<laughs>
Okej. Nic nie widzę.
Po prawej stronie takie pewnie coś w czerwonym kółku.
Miałem wziąć tego perka, żeby Stevie geny robić, ale zapomniałem całkiem.
No kręci się, ale czy ile czasu, to nie wiem.
Aha, okej.
<laughs> Wiem, pomogłam.
To też. I to łeb. Jakby co ja robię w głównym, mam 1/3.
Dobra. Biegnie.
Sorry. Dobra, ja robię tam przy tym domku, takim tym...
Kopnął w głównym.
No, wiadomo przy jakim.
Mam wrażenie, że gra adeptem, bo na razie wszystkie jego perki ma.
Dobra, <clears throat> przy szaku mnie wziął.
Join. No ten, co wysnajpił, jebany.
No tak.
Weź no, Natasza, nie mów tak. Bo mu będzie przykro.
Pierw robi kółeczko wokół mnie. I idzie do głównego.
<laughs> Ten to w ogóle co zrobił.
No ja jestem w głównym.
No to uciekaj.
Dobra, ja kończę gena i mogę zaraz biec ściągnąć.
Dobrze. A ja w szaku postawię nowego buna. On wyszedł i idzie do miejsca, w którym na początku robiliśmy.
Wyszedł, no.
Nie, wraca. Wraca do mnie.
Nie, on czeka, aż zeskoczymy, bo widzi nas w oknie.
No nie, no niech ci nie będzie przykro.
Ale wraca się teraz bezpośrednio do mnie. Będzie chyba rysowanko na nowo.
O kurwica.
Tak, na nowo rysowanko.
Chyba tak.
Dziękuję D podkreślenie Krzysiu za 50 zł, no zrób dźwięk D delfina, proszę, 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 proszę.
No chłopie, ale podpis na Steam to ładniejszy byś robił, a nie taki.
<laughs> Dziękuję, D podkreślenie Krzysiu za 50 zł.
Poszedł do głównego. Skopuje drzwi.
Kurde, dobra, zaraz ogarniemy. Dźwięk delfina. Ej, byczki, jak się robi dźwięk delfina? A, chuj.
Kopię generator. I się cofa. Wraca, wraca, wraca.
Zaraz sprawdzimy.
O, glif. Umrzeć czy glifa zebrać? Zebrać glifa.
Wrócił do głównego.
Okej. Tu jest gdzieś bun. Mi się wydaje.
Kopię generator i zaraz będzie.
Dobra.
Dobra, spierdalam stamtąd.
Jak robi delfin?
Zaraz ci pomogę.
Ja musiałem na chwilę do szafki wejść, bo mam tu ważnego taska.
Dobrze.
Ja szukam jakichś generatorów.
To ważny task. Jak robi delfin? Odgłosy delfina.
W przyszaku jest.
Tak robi delfin? <laughs> Okej, niech stąd pójdzie, niech stąd pójdzie. Ale mi zlogowało, jodupia. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. To nie był delfin. <laughs> No to wyślij mi linka, jak robi delfin.
Dobra, goni mnie.
Ja robię generator.
Bo to było jakieś... Ej, serio, ja nie wiem, jak delfin robi.
Klatka? Klatka. O, <laughs> jak miło.
No cześć.
Dobra, rób sobie ja go postawię ponownie.
Dobra, <laughs> zaraz zobaczę.
Co tak często te taski?
Już się boję tego.
Ale jeszcze żadnego nie zepsułam.
No i dobrze.
Miałem chyba 3 pod rząd, tak. No i wykrakałam. Dobra, ale robię dalej. Wiesz, że go przyciągnę do siebie.
A gdzie ty robisz?
Teraz ktoś do mnie dobiegł. Biegnie tu, bo miałam dźwięk.
O kurwa. Dobra, zrobię tego gena i zaraz zobaczę.
Kogoś goni?
Nie.
A, to zgubił.
Gena.
Okej. My kończymy w szaku.
W sensie, teraz mnie pewnie zacznie gonić, bo uciekam. Aha.
Chowam się za kamieniem,
Goni
Ile macie w tym głównym
jak największy
mnie, goni mnie, goni mnie.
jeszcze tego gema?
tchórz i sprawdzę.
Aha, walnęłam se tą przed siebie, a nie za siebie. Ja to jestem uzdolniona.
On tu był skończony.
A, goni mnie dalej, no dobra.
Dolphins are intelligent animals.
<sighs> Nie odpuści mi.
They are kept in captivity around the world.
Dalej mnie gonisz? Mogę robić generator, czy nie?
Do głównego pobieg.
No i idzie to, no, ja jestem obok głównego.
<laughs> Ni chuj nie umiem tego zrobić. Kurwa, jakbym się chujem krztusił, to brzmiało, a nie jak delfin.
Wyszedł z głównego. Kopię generator, który robiłam. I cofnął się.
Ja pierdolę, dobra.
Nie. No do głównego się cofnął znowu.
Więcej nie będzie.
Okej.
<laughs> Wystarczy delfina na dzisiaj. Po streamie sobie poćwiczę.
Ja stałam obok niego za skałką, nie? <laughs> Jak kopał mój generator.
Tak, tylko.
Ajajaj, jak ja go nie zauważyłem.
Pterodaktyl. Jak robi pterodaktyl?
Dobra.
Nie wiem.
Dla mnie grande finale.
Nie wiem, Krzysiu, ja nie znam tych waszych wrocławskich, waszej wrocławskiej fauny i
Zostawił mnie.
Mori.
flory. <laughs> Piękny.
Aha, no tak.
Więc ciężko, ciężko mi.
Ja zapomniałem, że on ma w mori wbudowane.
O kurczę.
Ajajaj.
No niedługo każdy killer już będzie miał, także trzeba się przyzwyczaić.
Ja mam 70% gena. O.
Dobra.
No i dobra.
Otwieram bramę.
Kiedy do Wrocka, powiem ci, nie wiem, to jest ciężka sprawa.
Ale nie otwieram bramy, spierdolam jak coś. <laughs>
Tak się zastanawiałem.
Aj, leżę od razu.
No. Wiesz co, my będziemy dopiero... <laughs> Legion Delfin.
No i zajebał mnie.
My w Polsce pewnie dopiero będziemy jakoś na święta.
Się RPD zrobiła.
Ale teraz jeszcze do końca tego tygodnia jesteśmy, więc tak się zastanawiałem, że gdzieś bym się jeszcze mógł przejechać w tym tygodniu.
Wygodna, nie powiem, że nie.
Tam brama koło tej koparki na 9-9. On jest w mainie. Ale idzie już tu. Kurwa, widział mnie, no. Jarmark bożonarodzeniowy. No nie wiem, zobaczymy.
O, potem.
Jeszcze mnóstwo czasu. Mnóstwo czasu. Jak tam sytuacja u was? O, nice. On idzie do mojej bramy.
I się kończą leczyć.
Idzie do was.
Czemu wszyscy jak mnie leczą, to potem krzyczą?
Idzie do was.
No, masakra.
Nie wiem, może jesteś ostra babka i po prostu nas kaleczysz.
No nieźle. Ostra babka.
Dupłam go, dupłam go, spierdalam.
<laughs>
<laughs>
Dobra, gdzie wy jesteście?
W głównym.
Spróbujesz uleczyć, to gryzie.
Aj, aj, aj.
Jak idzie daleko, co jest? Nie wyszarpiesz się? Nie wyszarpiesz się może? <laughs> Jaki śmieć.
No nie. Nie, kamp.
Do bramy! Uciekaj! Tu, tu, tu.
Na niego wbiegłam.
O kurwa. No dobra. No trudno, to zostajesz.
Tak też można.
<laughs> Nie, nikt cię nie wyprzedził, byłeś pierwszy. Było blisko.
Kiedyś to się musiało wydarzyć.
A top 3 byłeś ty, Kropeczka i Arezę.
Ciekawą propozycję dostałam, jak szybciej wbić 100 obserwujących. Mam dać do tytułu, że na 100 obserwujących pokazuję dydy. Czyli cycki. Ciekawe propozycje, ciekawe, no kurde.
No niezłe propozycje.
Z wielkim żalem, ale chyba odmówię tej propozycji, naprawdę przykro mi, ale chyba będę musiała odmówić.